Dziś z kamerą odwiedziliśmy Muzeum Energetyki w Łaziskach Górnych. To wyjątkowe miejsce znajduje się na Szlaku Zabytków Techniki.
Muzeum Energetyki to jest takie bardzo ciekawe miejsce pełne mocy i energii. W nim zebraliśmy eksponaty dotyczące przemysłu energetycznego, elektryczności i ogólnie rozumianej techniki. Także rozwijamy się w kierunkach energetyczno-elektryczno-technicznych.
Co można zobaczyć na wystawie?
W muzeum można zobaczyć rzeczy, które już w tej chwili praktycznie nie są w przemyśle używane, które używano przy produkcji energii, przy odbiorze energii. Mamy tak zaplanowaną ścieżkę zwiedzania, że jedna z hal jest miejscem, w której wszystko dotyczy tego, co się wytwarza prąd, czyli do gniazdka. Druga hala jest tak przygotowana, że pokazujemy wszystko, z czego korzystamy od gniazdka, z energii elektrycznej.
To nie tylko możliwość właśnie ścieżki edukacyjnej dla grup zorganizowanych, możliwości zwiedzenia przez turystów niezorganizowanych, ale to też mnóstwo różnych działań właśnie propagujących, można powiedzieć, chyba naukę.
My mamy w swoim programie wiele edukacyjnych działań, bo oprócz zwiedzania z przewodnikiem można w naszym muzeum zorganizować pokazy, warsztaty fizyczne, chemiczne, które robimy. Rozszerzamy to również o robotykę, wszystkie tematy, które ewentualnie zainteresowałyby naszego klienta. Od 23 lat prowadzimy to na zasadzie stowarzyszenia, jest prowadzone przez wolontariuszy. Tak samo 98% naszych eksponatów zostało nam przekazanych przez indywidualne osoby lub firmy.
Właśnie 23 lata i nie wiadomo co dalej, ponieważ sytuacja niestety nie jest najlepsza, jeśli chodzi o muzeum.
Tak, no sytuacja po pierwsze taka, że nie mamy w ogóle pracowników, tylko opieramy się na działaniu wolontariuszy. Nasza siedziba mieści się na terenie elektrowni opalanej węglem. W tej chwili w naszym kraju trwają od wielu lat debaty, czy elektrownie zostaną zamknięte. Węglowe prawdopodobnie tak. My wynajmujemy budynek, starą rozdzielnię z 1928 roku, 60 kV, na terenie Tauron Wytwarzanie, oddział Elektrownia Łaziska.
I bardzo się niepokoimy tym, że w momencie, kiedy elektrownia zostanie zamknięta, no to automatycznie będziemy musieli zamknąć nasze muzeum. Wszystkie eksponaty, które tutaj są, mamy ich już ponad 6000, są naszą własnością.
Czy jest jakaś szansa, żeby muzeum przetrwało? Co można zrobić, żeby to miejsce nie zniknęło?
Od ponad 6 lat szukamy miejsca, gdzie ewentualnie można by było przenieść nasze eksponaty. Jest to gotowa wystawa, która jest bardzo wysoko oceniana przez fachowców, przez pasjonatów, przez zwiedzających. Ona, mimo że jest tak poważnym tematem się zajmuje, u nas stwarza się taka atmosfera, taki nastrój, że ktokolwiek do nas przyjdzie, nas zwiedzi, obejrzy, to wraca. No ale niestety, wiadomo, pewne obwarowania, miejsce, brak regularnej dostępności i natychmiastowej, no powoduje, że klientów nie mamy dużo. Oprócz tego wykruszyli się ludzie, którzy byli przewodnikami i naukowcy. No po prostu sprawa finansów. Im mniej oprowadzamy, bo to jest tylko nasz główny dochód, czy organizujemy jakieś eventy, koncerty, czy szkolenia, to no, tym mniej zarabiamy na to, żeby opłacić taki budynek.
Jeśli chodzi o miejsce, czy jest brane pod uwagę właśnie jakaś lokalizacja nowa ewentualnie dla muzeum?
No w tej chwili nie. Mimo wielu poszukiwań, rozmów z przedstawicielami wielu muzeów, miast, nie udało się tego załatwić. No niestety z przyczyn najpierw pandemii, potem wojny z Ukrainą, które ograniczyły budżety samorządów, a mieliśmy już praktycznie możliwość dojścia do porozumienia z miastem Katowice. Podziało się no, niedobrze dla nas. W momencie, kiedy takie trudne, kryzysowe sytuacje są, to nasze muzeum nie jest dla nikogo jakby problemem, tylko dla nas. To, co my tutaj u nas mamy, te bezcenne zbiory, większość naszych eksponatów jest czynna. My je używamy w czasie oprowadzania, na nich robimy demonstracje, jak się wytwarza prąd, jak się z niego korzysta. To są rzeczy, unikatowe, których już nie ma w innych miejscach. My jesteśmy na Szlaku Zabytków Techniki, jedynym muzeum, które ma tyle eksponatów i to eksponatów czynnych, które no, nie dość, że zostały nam w większości podarowane, to no, można je cały czas używać, można wiele, wiele, wiele ciekawych rzeczy, ekspozycji organizować. No ale to wszystko można zrobić, tylko do tego trzeba ludzi.
Muzeum znajduje się na szlaku zabytków techniki. Czy w związku z tym właściciel, Urząd Marszałkowski, nie jest w stanie jakoś pomóc, czy ewentualnie właśnie połączyć waszego muzeum z jakimś innym ośrodkiem?
Wiele, tak jak powiedziałam, było rozmów, spotkań, zachwytów nad naszym muzeum, poklepaniem po ramieniu. Macie pięknie, wspaniale, wam pomożemy. I na tym się to wszystko kończyło. Powiem szczerze, że no, zniechęca to nas tak bardzo, że mamy bardzo trudny okres do tego, żeby gdzieś jeszcze szukać. Po prostu do naszych eksponatów jest potrzebny obiekt industrialny. Już nawet niezwiązany z energetyką, elektrycznością. Po prostu, żeby była przestrzeń, żeby była możliwość przeniesienia tego wszystkiego, no i finansów na to, żeby to gdzieś przenieść, bo w momencie, kiedy nagle pstryk ktoś nam wypowie umowę, to my zostaniemy z tym wszystkim na lodzie i nie będziemy nawet mieli gdzie tego przechować.
Jakie rozwiązanie byłoby dla was najbardziej korzystne? Jak z waszej strony to wygląda? Jak wy byście chcieli to rozwiązać?
No albo wejść w współpracę z jakimś muzeum, które się też zajmuje takimi rzeczami i być jego oddziałem, albo żeby samorząd zrozumiał, że dla miasta Łaziska to miejsce jest atrakcyjne i ono w przyszłości będzie przyciągało ludzi. Można by było pomyśleć o utworzeniu wspólnego muzeum, na przykład górnictwa i energetyki w Łaziskach Górnych, bo kopalnia jest, a czy będzie tak samo jak elektrownia, no tego nie wiemy, prawda? To są tematy bardzo trudne, bardzo bolesne. Decyzje też są poza nami. My będziemy po prostu tylko ewentualnym wykonawcą decyzji.
Czy jest jakiś sposób, w którym można wam pomóc?
No przede wszystkim my mamy bardzo skromne zawsze wymagania. Wszystko robimy sami, własnymi rękami. Od sprzątania, prowadzenia dokumentacji, księgowości, pisania projektów. Wszystko po prostu organizujemy sami. I chcielibyśmy, żeby nam pomogły instytucje, osoby, które się na tym znają, które mają w tym doświadczenie. I do tego byłoby potrzebna właśnie przynależność, czy do samorządu, czy do być własnością jakiejś firmy. My jesteśmy w stanie po prostu się tak dogadać, żeby przekazać naszą wiedzę. Nas zostało kilka osób, ale to są osoby o wybitnych umiejętnościach i zdolnościach, a jak wiemy, codziennie wykruszają się spośród nas ludzie i boimy się tego, że to wszystko przepadnie. I my byśmy bardzo chcieli zdążyć przekazać nasze umiejętności, naszą wiedzę do tego, żeby to wszystko, co tutaj mamy jako dziedzictwo kulturowe i techniki, zostało przekazane i dalej mogło być oglądane przez turystów.